Witam Państwa, dobry wieczór. No cóż, wielkie nadzieje są przed meczem w takiej sytuacji, jakiej byliśmy. Od bardzo dawna w, w ten klub nie grał o coś tak ważnego może nigdy. I, i to było widać dzisiaj w pierwszej połowie w naszych zawodnikach. Emocje, które nie byliśmy w stanie opanować. Bramki padały nie tak po prostu. Dzisiaj tak jest po prostu piłce taki dzień, gdzie przeciwnikowi wchodzi, wychodzi wszystko, a, a nam nie. Ile dobrze pamiętam, od dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego tutaj nie przegraliśmy meczu. Dzisiaj przegraliśmy. Na Chrobrego uważam, że to jest wyczyn. Ja muszę cały czas patrzeć na całokształt, nie tylko na jeden mecz i warunkować się procesem, a nie sytuacją. Najważniejsze dla nas jest to, że mamy wszystko w swoich rękach, czyli zostało dwa mecze do końca. Tak naprawdę wygrywając te dwa mecze, a nawet może nie wygrywając, może wygrywając jeden i remisując drugi, możemy ten cel, czyli baraże, osiągnąć. Wracając do meczu, no, pierwsza połowa, mówię, przed meczem też zrobiliśmy bardzo mocną odprawę, bardzo motywującą i może też, też jest wina po mojej stronie, bo zawodnicy już byli zmotywowani, ja chciałem przedstawić tak naprawdę wszystko i może, może w tym to bardzo biorę na siebie, ale też to, to, jest ta, to są te emocje, widzimy, co się dzieje z Widzewem, z Koroną i z Arką, które swoje mecze muszą wygrać, tak jak my dzisiaj i co się dzieje. Także naprawdę na pewno ten, tak jak dzisiaj powiedziałem, po tym meczu w szatni, mm, bierzemy ten mecz jako taki mecz adaptacyjny, czyli o tej walce i ten będzie jeden ten, który możemy przegrać i te dwa, które są o wszystko. I także może taki jeden mecz się, nam się przyda. Pierwszy raz w tym roku przegraliśmy dwa razy pod rząd. Także rzadko nam się to zdarzało. I teraz jest moment, żeby reagować. Mamy cały tydzień do tego się przygotować. W drugiej połowie uczulaliśmy to, żeby nie stracić tą bramkę na trzy zero, ale chcieliśmy otworzyć, graliśmy bardzo dobrze. Przeciwnik się po prostu wycofał i czekał szansę na swoją kontratak. My prowadziliśmy grę, mieliśmy swoją okazję, ale przeciwnik miał swój dzień i, i te bramki, te swoją wygraną, który nie wygrywał od, od dawna, dzisiaj wygrał. Wszystko się udało nam, nam y, bardzo mało, ale mówię, wszystko w naszych rękach i, i idziemy dalej. To, to są takie momenty, gdzie byśmy chcieli jak najszybciej osiągnąć ten cel i wtedy chcemy przyspieszać, ale pewne rzeczy się nie da przyspieszyć, trzeba, trzeba E, Każdy mecz rozegrać dobrze, skoncentrowanie, robić, e, nie robić błędy, które dzisiaj popełniliśmy i dla nas dobra może nauczka na ten następny mecz. Także wszystko w naszych rękach. Podsumując to, że nasi zawodnicy nie, byli, nie są przyzwyczajeni, żeby o walce, o walce o Ekstraklasy, o takie cele, ale niech ten mecz będzie takie, tak jak powiedziałem, adaptacja do tego. Wierzymy bardzo w ten zespół, wierzymy bardzo w tych chłopaków, wierzymy całą tą drogę, całą tą pracę, którą wykonaliśmy, bo przez nie tylko te, przez ten rok, ale przez wszystkie te trzy lata, gdzie w pierwszym roku i drugim i teraz trzecim jesteśmy w walce, w walce o wyższe cele, a nie o te e, niższe cele, na które ten klub był przyzwyczajony. Także niech to będzie taki mecz, który ma przyzwyczaić na tą grę w tych dwóch meczach o baraż.
Bardzo dziękuję za to podsumowanie. Jeśli są pytania, to bardzo proszę.
Już po pierwszej połowie zmienił pan <clears throat> Jacka Kolenca. Nie był pan zadowolony z jego gry?
No, tak, no, chcieliśmy coś e, zmienić, jaka widać było, że trochę był nerwowy, e, popełnił kilka błędów i chcieliśmy po prostu dać, dać kogoś, kto w tym momencie Cywka, po prostu Tomek jest przy piłce spokojniejszy i chcieliśmy zmienić, uspokoić tą grę, to nam się widać było udało. Później czekaliśmy z tymi zmianami, chcieliśmy strzelić tą kontaktową bramkę, później już puściliśmy bardziej taki, taki e, e, drużynę bardzo ofensywną, z tego padła bramka. Nie chcieliśmy też e, tracić więcej bramek, bo, bo w końcowym, w końcowym wyniku na koniec, na koniec sezonu będzie ważne e, różnice bramek, także dobrze tą bramkę strzeliliśmy i teraz jesteśmy na pięć plus, także trzeba dbać o wszystkie detale. Ta jedna bramka może tak na plus, że jednak reagujemy i, no, i no idziemy dalej. No.
W tygodniu klub poinformował o tym, że <clears throat> nie przedłuży pan kontraktu z Chrobrym Głogów. Skąd taka decyzja?
Decyzja jest, jest piłka nożna po prostu. Ta decyzja już była może wcześniej podjęta, rozmawialiśmy, ale uznałem i uznaliśmy, że jest moment, żeby to, to zrobić i skomunikować to, bo, bo też z drugiej strony nie ma co się tutaj bawić jakichś wielkich dramatów, trzeba informować i klub, i innych, co się będzie działo dalej. Nie uważam, że jestem aż tak ważną osobą, że ten klub był, jest i będzie. Są następne osoby, chciałem po prostu poinformować wszystkich, żeby nie było spekulacji. Spekulacji uważam, że jesteśmy klubem poważnym i to pokazaliśmy i chcieliśmy to zrobić tak jak trzeba. Profesjonalnie ludzi na pewno będzie, a że gdyby, gdyby jeszcze poczekał, to by tak nie było. Po prostu są pewne rzeczy, które, decyzje, które trzeba podjąć, a na pewno ludzie mają swoje filmy i to bardzo szybko robią te filmy, które nie są prawdziwe. Ja chciałem poinformować i zespół, i klub, żeby klub też mógł działać dalej. Tak jak powiedziałem, co by się nie stało, ten klub jest bardzo dobrze przygotowany na swojego następcę i pod kątem finansowym, pod kątem kadrowym.
Młodzież mamy, także wszystko jest tak jak trzeba. Tylko mówię, pominając to wszystko, moją osobę i najważniejszy klub i zespół, żebyśmy te dwa mecze teraz e, zagrali e, i zakończyli ten sezon tak, tak jak wypada, czyli w barażach szkoda by było tego nie zrobić. Ale mówię, to jest piłka nożna. E, widzimy, że ten zespół osiąga sufit, każdy z tych zawodników gra swoje najlepsze lata i, i, i trzeba patrzeć pod tym kątem. Zawsze można powiedzieć, o teraz nawet jak kilka kibiców, co się dzieje? <laughs> No nic się nie dzieje, przegraliśmy mecz. No, to jest, po prostu zapominamy momentami, kim jesteśmy, że jesteśmy klubem, który wśród tych zespołów, jak się patrzy i, i się idzie po kolei Widzew, Arka, Miedź, Podbeskidzie, i tak nagle taki Chrobry i potem dalej G K S Tychy, zespoły, zespoły i strukturalnie, i budżetowo nad nami, a my jednak tu jesteśmy i jeszcze walczymy i to jest, uważam, wielki plus i z tym trzeba się trzymać. Co będzie dalej dodatkowego w postaci tego wyniku na plus? Ale mm, przykro mi będzie, jeżeli tutaj czasami widzę jakieś takie miny, rozczarowanie, a naprawdę trzeba się cieszyć z tego, co mamy. Mamy dużo, zrobiliśmy dużo e, wszyscy e, tutaj e, i, i z tego się trzeba cieszyć. Nie zapominać teraz, że jednym meczu e, kto będzie chciał to wymazać, bo to nie do wymazania. Ja mówię, wierzę, wierzę w te ludzi, wierzę w ten zespół. Mamy jeszcze dwa mecze z tym do przodu i na pewno te baraże. Dzisiaj wam mówię, że zrobimy.
Nie, no właśnie, bo wtedy bardzo chwaliłem wtedy obieg, bo to było świeże wszystko.
No ale kiedy to było?
Z rozwojem Katowic, ale nie pamiętam kiedy. No dawno trochę, trochę dawno.
No właśnie, tak, właśnie. Także chyba to nie jest dobrze, ale to już, że tak powiem, zostawiamy na inną okazję, a witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji pomeczowej po meczu Chrobry Głogów Podbeskidzie Bielsko-Biała, który zakończył się wynikiem jeden do trzech.
No. Mhm.
O podsumowanie spotkania proszę trenera gości Mirosława Smyłę.
E, witam Państwa bardzo serdecznie. E, po zwycięstwie, szczególnie na wyjeździe, bardzo fajnie się mówi, można być kasomówcą, chwalić, cieszyć, cieszyć się i, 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 i prawić morały. A wiecie Państwo, że zwycięstwo tak naprawdę e, zbyt wielu rzeczy nie uczy, a raczej rozluźnia. Myśmy mieli bardzo ciężki tydzień po Zagłębiu Sosnowiec u siebie, gdzie zagraliśmy bardzo słabe zawody i ten tydzień popracowaliśmy tak, jakbyśmy byli na początku rozgrywek. Chcieliśmy uczciwie dać siebie wszystko na treningu i, i zespół podjął to. Dzisiaj w wielu momentach byliśmy bardziej pragmatyczni niż, niż próbowaliśmy czarować grą w piłkę, ale przyniosło to efekt w postaci zwycięstwa. Odblokował nam się nasz kapitan, asysta, dwie bramki. Pozytywnie Janota, który, który zrobił też różnicę na boisku, też asysta. <clears throat> No więc, więc można powiedzieć, że wyglądało to pozytywnie. Natomiast ja zawsze chcę wyciągać wnioski na przyszłość, czy, czy to w perspektywie rozwoju drużyny, czy ona będzie dwutygodniowa, czy czterotygodniowa, czy <clears throat> cały sezon kolejny, to już jest inny temat. Natomiast chcę podkreślić to, że wynikające coś z głowy znowu, tak jak to w poprzednich meczach, gdzie zespół nie był w stanie wygrać przez jedenaście kolejek, straciliśmy bramkę na własne życzenie na trzy jeden i to mnie, to mnie denerwuje. Nie ukrywam, że, że chłopaków też widzę, że, że bardzo to przeżyli, więc to cieszy, że chcą się rozwijać, bo cofnęliśmy się do tyłu, cofnęliśmy się do tyłu, nie, nie, kompletnie niepotrzebnie zamiast chcieć grać w piłkę. No ale widocznie spadło te trzy zero tak na nas po raz pierwszy od dłuższego czasu i, i te emocje wzięły górę. Mamy więc kolejny sygnał do, do, do poprawiania pewnych elementów, czy to mentalnych, czy, czy, czy taktycznych, a więc wyciągamy wnioski mimo zwycięstwa takie, które pozwolą nam się rozwinąć. Tyle z mojej strony.
Dziękuję za to podsumowanie i proszę o pytania.
Można oddychać. <laughs> Dziękuję bardzo.